Cześć, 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 Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. Za nami drugi z konkursów Pucharu Świata w japońskim Sapporo, tym razem nocny, rozgrywano w no, rozgrywany w nocy e, czasu e, polskiego. Stefan Kraft najlepszy, drugi Stephan Leyhe, trzeci Ryoyu Kobayashi. E, wygrana Stefana Krafta pokazuje, że Austriak nie tylko jest w wysokiej formie od dłuższego czasu, ale wszystko wskazuje na to, że będzie także w wysokiej formie w najbliższych konkursach, ponieważ jest bardzo równy <coughs> i oddaje nie tylko dalekie, ale właśnie przede wszystkim równe skoki. Najlepszy z reprezentantów Polski Dawid Kubacki, punktował także Kamil Stoch, e, przepraszam, jeszcze Kubacki szóste miejsce, Kamil Stoch dziewiąty i punkty do klasyfikacji generalnej Pucharu Świata wywalczył również Piotr Żyła, tutaj dwudziesta pierwsza pozycja. W zawodach jeszcze oglądaliśmy Aleksandra Zniszczoła, czterdzieste miejsce, czyli brak awansu do serii finałowej. W kwalifikacjach przepadł Andrzej Stękała, natomiast zdyskwalifikowany w rundzie kwalifikacyjnej został Klemens MUrańka. Klemens MUrańka, względem którego no, dosyć sporo oczekiwaliśmy po minionym weekendzie Pucharu Kontynentalnego w Sapporo, w którym dwukrotnie Polak plasował się na podium, raz przy tym zwyciężając. Także tak przedstawiają się rezultaty. W dalszym ciągu Michał Dolezal może liczyć na trzech etatowych naszych reprezentantów Stocha, Kubackiego i Żyłę. Niestety znowu wciąż brakuje tego czwartego, piątego, szóstego, <clears throat> czyli zawodników, których, którym należy wypełniać limit, limit startowy. Zobaczymy, jakie będą decyzje szkoleniowców pod kątem kolejnych zawodów w Pucharze Świata. Być może nastąpią jakieś zmiany, ale o tym przekonamy się pewnie w najbliższych dniach. Jeśli chodzi o klasyfikację generalną całego cyklu Pucharu Świata, tutaj Stefan Kraft na prowadzeniu z żółtą koszulką lidera, tysiąc sześćdziesiąt trzy punkty, drugi sześćdziesiąt trzy punkty straty Karl Geiger i sto trzydzieści dziewięć punktów straty reprezentant Polski Dawid Kubacki, najwyżej sklasyfikowany z Polaków. W Pucharze Narodów jesteśmy na czwartym miejscu, czterysta trzydzieści osiem punktów straty do liderujących Austriaków. Natomiast najbliższe zmagania Pucharu Świata <coughs> to niemieckie Willingen. Niemieckie Willingen wielokrotnie określano jako określane e, tak jak polskie Zakopane, fantastyczna atmosfera przez wiele lat, tam turniej także Willingen pięć. E, no i co Willingen, czyli zmagania zaplanowane na ósmego i na dziewiątego lutego, także już najbliższy weekend. Ja ze swojej strony zachęcam Was do tego, abyście kliknęli łapkę w dół lub w górę, jeżeli się podobało, to w dół, jeżeli się nie podobało, jeżeli się podobało, to w górę oczywiście, jeżeli się nie podobało, to w dół. E, będę Wam wdzięczny za, za wszystkie łapki w górę.
ponieważ oczywiście to napędza do działania. Subskrybujcie także kanał, aby mieć dostęp do różnych materiałów, które dla Was publikuję. No i cóż, ode mnie tyle na teraz. Życzę Wam wszystkim przyjemnej, sportowej przede wszystkim niedzieli, ponieważ niedziela wiadomo, że obfituje w wiele wydarzeń sportowych, także mam nadzieję, że coś będziecie oglądali, ewentualnie sami może uprawiacie jakiś, jakąś dyscyplinę sportu. Cóż, tak jak wspomniałem, tyle ode mnie na teraz. Cześć, pozdrawiam, trzymajcie się.